Cześć! Był czas milczenia, teraz jest czas mówienia, dlatego dzisiaj nagrywam odnośnie relacji toksycznych. I to są takie moje przemyślenia, które sobie spisałem i z którymi chcę się z wami podzielić. Otóż najczęstszą przyczyną toksycznych relacji są tak zwane kody podświadomości, z których wzrastamy od, można powiedzieć, kołyski. Toksyk zazwyczaj nie wie, że jest takim typem osobowości, jakim jest, gdyż jego zdolność odczuwania emocji wyższych związanych z ogólnie przyjętą formą, definicją empatii jest, delikatnie mówiąc, niewystarczająca. Empata zaś jest dokładnie odwrotnością takiego stanu rzeczy, choć również on posiada zdolność do destrukcji, a raczej bardziej do autodestrukcji. Toksyk, dążąc do swoich własnych celów, nie cofnie się przed żadną formą manipulacji. Jedną z form jest przybieranie maski bycia kimś innym na potrzeby chwili, po to, aby napotkaną osobę, w tym przypadku jego przyszłą ofiarę, w jakiś sposób do siebie przyciągnąć. Czyli na jakiś czas staje się dokładnie tym, dokładnie taką osobą, jaką potrzebuje ta druga strona. Chodzi o to, żeby ją ułaskawić, ugłaskać, przyciągnąć, owinąć przez jakiś czas w kokon i stwarzać wrażenie, że jest się idealnym partnerem, partnerką dla takiej osoby. I w momencie, gdy w danym układzie zaczyna się pojawiać rysa, czyli najczęściej to polega na tym, że ta druga osoba, ten empata, zaczyna dostrzegać pewne aspekty, że coś jest tutaj nie tak, no to toksyk, narcyz robi taką znamienną rzecz, czyli opada z niego na jakiś czas jego maska i pojawia się prawdziwa osobowość, która prowadzi do często agresji mentalnej, fizycznej również, do oburzeń, jak to tak może być, tak nie może być, bo to ja przecież jestem tutaj najważniejszy. No i często do też tak zwanych szantażów emocjonalnych, szantażów finansowych i tak dalej, i tak dalej. No i teraz Jeżeli przyciąganie się takich dwóch osobowości ma miejsce bardzo często, no to to wynika przede wszystkim ze środowiska, w którym się te osoby wychowywały. No i tak naprawdę to jedna i druga strona, patrząc z czysto ludzkiego podejścia, takiego miłości, jest pokrzywdzona, jest ofiarą. Ale jeżeli u empaty wykształcił się wzorzec poddaństwa, uległości, usługiwania i tak zwanej potrzeby bycia akceptowanym, to jest to wzorzec, który jest połączony też z sercem, z uczuciami. Natomiast wzorzec, w jakim funkcjonuje toksyk, narcyz, jest tego przeciwieństwem. On po prostu tego nie został nauczony i tutaj nic już tego niestety nie zmieni. No i teraz, jeżeli dochodzimy do takiego wniosku, że nasz związek jest pusty, że nasz związek opiera się tylko i wyłącznie, że to my dajemy, a inni biorą, to już jest światełko w tunelu, że nasza świadomość zaczyna się zmieniać. Ale za tą świadomością absolutnie nie może iść kolejna próba zrozumienia tej drugiej osoby, kolejna próba oglądania się na tą osobę, że a nuż teraz, jeżeli ja się zmieniam, to i on się albo ona się zmieni. Nic z tych rzeczy. To my sami się wewnętrznie zmieniamy. Tylko my. Nikt nas nie zmieni. Nasze zachowanie pełne empatii, pełne zrozumienia wcześniej nie zmieniło tego człowieka i dokładnie tak samo się teraz to nie zmieni. To będzie zawsze trwało tak długo, jak będzie istniał ten układ. I teraz jedyną drogą, aby zakończyć tą nierówną walkę, bo to jest nierówna walka, jest zakończenie takiego układu, choćby nawet jak najbardziej bolesne, bo to boli, to bardzo boli, ale to jest jedyna droga, aby uratować samego siebie. A jeżeli ty uratujesz samego siebie w środku, mentalnie, twoje serce, to tym samym robisz przysługę, robisz bardzo dobrze dla następnych pokoleń, dla twoich dzieci, dla twoich wnuków, ponieważ to, co ty uzdroisz w sobie, jest już uzdrowione w następnych pokoleniach. I wtedy już najprawdopodobniej następne pokolenia nie będą miały takich sytuacji, z jakimi przyszło się tobie zmierzyć w tym życiu. Trzymajcie się, miłego wieczoru. Pozdrawiam.